Najmłodszy magiczny świat. Piękne cukierkowe stroje. Każda lalka z przyjaciółką. Masz swoją ulubioną? Cookielus Candyland od Magic Box.
Zabawa sprawia, że świat jest bardziej zaskakujący. <laughs> Tak! Nie przestawaj się bawić!
Bakuś to zabawy moc. Bakuś to pysznego mleka smak. Odkryj pyszną zabawę z Bakusiem Puszystym i nowym Bakusiem Kremowym. Bakuś, dobry tak, frajdy smak.
Dzięki nowej kategorii Elektronika na Vinted możesz zarabiać ze spokojną głową znów i na nowo. Sprzedaj swoją elektronikę bez opłat. Już niepotrzebne? Więc sprzedaj.
Siema smakosze! Witam głodnych kulinarnych rozkminek. Dziś na pytanie kuchnia nowoczesna czy konserwatywna odpowiedzą Sushi Sara.
Siema!
I rybka w puszce Renia.
Hej!
Śledźcie mój kanał!
Biedroniaki i książki do odebrania za zebrane naklejki. Stwórz z nami swój świat Biedronki.
Świat, w którym wszystko pokazuje emocje. Zmieniaj buzię. Wesoła czy smutna. Takie urocze, takie śliczne. Moji Pops Rainbow od Magic Box.
Ćwierkająco mówiące ptaszki ze świecącymi skrzydełkami. Gdy je głaszczesz, ptaszki śpiewają i ćwierkają. Powtarzają twoje słowa. Bardzo cię lubię.
Bardzo cię lubię.
Interaktywne ptaszki ze świecącymi skrzydełkami od Cobi.
Barbie Syrenka rozkwitające kwiaty. Wystarczy jeden ruch i syrenka otula się rozkwitającymi kwiatami. Jej magiczny przyjaciel zachwyca pokazem baśniowych światełek i dźwięków. Barbie magiczny jednorożec dostępny w sklepach Smyk.
Rainbow High Little Fairies. Skrzydła dwa, każda z nas ma, zwierzątka też mają je. Wróżki latać chcą, wróżki słodkie tak są. Wróżki Rainbow High Little Fairies.
Prosto z odcinka specjalnego Hot Wheels Monster Trucks! Rekiny kontra dinozaury! Nowy zestaw, smoczy wyścig! Kto wygra starcie? Smok pokonany! A już teraz w sklepach Sinsay kolekcja ubrań i artykułów szkolnych inspirowanych Hot Wheels Monster Trucks!
Energia jutra zaczyna się w umysłach, które sięgają dalej. Energia jutra to bezpieczeństwo, rozwój, niezależność. Wielkie inwestycje dla pewnej przyszłości. Orlen to więcej niż przystanek na drodze. To droga. Energia jutra zaczyna się dziś.
Witaj Polsko, poznaj Bestune. Markę idealnie dopasowaną do Ciebie. B70, dynamiczny liftback 7 sekund do setki. T90, nasz flagowy SUV o mocy 245 koni mechanicznych.
T77. Panoramiczny dach i dynamiczna skrzynia DCT w standardzie. Bestune. Już w salonach w całej Polsce. Bestune. Idealnie dopasowany.
Biegunka w ważnym momencie? Nie najlepsza perspektywa. Hej, wychodzimy. Lepszą perspektywę daje Stoperan. Stoperan już od pierwszej dawki leczy biegunkę, także wirusową. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Stoperan. Zmień perspektywę. A nowość Stoperan Junior to pierwszy taki lek dla dzieci.
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą w życiu kolację.
Doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody.
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do 2 razy więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
Za każdą maską coś się kryje. Dobrego. Barong odgania złe duchy, a kukier zapewnia dostatek. Albo złego. Uwaga na Hannie czy Krampusa.
Nawet ktoś z krańca świata może przybrać maskę Martyny.
Dlatego włącz termową ochronę przed oszustami, która rozpoznaje tempo klikania czy używania myszki i zabezpiecza dostęp, gdy wykryje podejrzane zachowania. Bankuj bezpieczniej, otwórz konto, korzystaj z niego i zyskaj nawet 1000 zł. Credit Agricole.
To była reklama na TeenNick. iCarly teraz na TeenNick.